Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym przy okazji porozmawiamy sobie na temat darmowych pakietów, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, no jeżeli ten film wam się spodoba, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, czy pod tym filmem uda nam się dobić dwa tysiące łapeczek do góry, a teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Więc na samym początku naprawdę bardzo ciekawy temat, a najdokładniej czy zastanawialiście się, jak w tym sezonie najszybciej zdobywać właśnie expa? Więc właśnie z odpowiedzią na to pytanie przychodzi do nas tak zwany Loot Station, czyli osoba, która już niejednokrotnie wbijała naprawdę wysokie poziomy w po prostu poprzednich sezonach Fortnite'a. Więc pa tak, porównał on parę trybów ze sobą, no i wyszło mu na przykład, że w trybie oszuści w jedną godzinę jesteśmy w stanie zdobyć sto sześćdziesiąt cztery tysiące expa, co jest naprawdę całkiem sporym wynikiem. Lecz yy, tak, powiedział on również, że jest lepsza metoda, zwana również naparzanką. I ogólnie no to na tej metodzie możemy zdobyć właśnie aż do stu osiemdziesięciu tysięcy expa w jedną giereczkę. Wystarczy, że po prostu polecimy właśnie sobie na ten tryb, no i po prostu będziemy zbierali wszystko, co tak naprawdę napotkamy. Czyli jakieś skrzynki, pojemniki z ammo, dosłownie wszystko i przy okazji jeszcze wykonamy pewnie parę wyzwań. Także wydaje mi się, że naprawdę bardzo ciekawa taktyka, no i po prostu będziecie sobie dzięki temu mogli wbić parę poziomów, gdyż w tym sezonie no wbijanie poziomów jest nieco utrudnione. Więc przechodząc dalej, mamy naprawdę ciekawy przeciek, a najdokładniej tło w lobby, które nigdy się nie pojawiło. I tak, znajduje się ono w plikach gry i różni się strasznie od tego, które mamy teraz, gdyż na obecnym na przykład tle w lobby mamy no chociażby na przykład miejscówki z obecnego sezonu, w tym chociażby ten nowy roller coaster i tak dalej, a na tamtym mamy no najzwyczajniej w świecie pole, więc nie wiadomo, o co tutaj dokładnie chodzi i możliwe, że jest to związane z właśnie nadchodzącym letnim wydarzeniem, gdyż Epic Games oficjalnie nawet ogłosiło, że to, co mamy obecnie w grze, jest to tylko i wyłącznie wstęp do tego, co będzie już niedługo. Także ja osobiście się nie mogę doczekać, no i oczywiście wyzwania letnie się pojawią, no i wyzwania, które się teraz pojawiły, czyli ten wysposkoczek, to jeszcze nie jest to i tak naprawdę cały letni event dopiero się zacznie, także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Eee, no i w sumie to nie mam absolutnie pojęcia, dlaczego takie oto lobby się pojawiło w grze, więc y, czekamy i przechodzimy od razu dalej, a dalej mamy to, że gracze są troszeczkę zniesmaczeni tym, że Fortnite coraz bardziej e, do, nie dodaje takich swoich skinów, tylko bardziej jakieś skiny z kolaboracji. A najdokładniej, moi drodzy, no to chociażby w na przykład rozdziale drugim i sezonie pierwszym było naprawdę no, mało kolaboracji. W sensie mieliśmy chyba z tego co pamiętam coś koło dwustu czy trzystu skinów i było naprawdę mało współprac, a obecnie to w większości skinów to tak naprawdę kolaboracja. Chociażby wejdźmy sobie w sklep z przedmiotami, no i zobaczmy, co tutaj jest. No na przykład mamy kolaborację z po prostu Naruto, e, tutaj dalej kolaboracja z Naruto, zjeżdżamy troszeczkę niżej, mamy kolaborację z Among Usem, tutaj mamy kolaborację ze Spider-Manem, więc jest tego naprawdę dużo, ale wydaje mi się, że jest to z jednej strony na plus, ze względu na to, że wiadomo, że na przykład jak ktoś jest fanem i Spider-Mana, i Fortnite'a, to jest naprawdę duża szansa, że sobie takowego skina Spider-Mana zakupi. Także nie ma się tutaj co dziwić, że takie coś nadzwyczajnie w świecie się dzieje.
E, no i tutaj, no w sumie to, tak to wygląda. Dobra, przechodzimy dalej. No i dalej mamy właśnie nadchodzącego N P C ze świata Star Warsów i będzie to nie kto inny niż Luke Skywalker, a najdokładniej Epic Games dodało do plików gry właśnie zielony miecz świetlny, no i przy okazji to ma on być właśnie dla tak zwanego Luke'a, czyli N P C, który ma pojawić się w grze. No i najprawdopodobniej będziemy mieli dwa miecze świetlne, czyli ten Dartha Vadera, który już teraz możemy znaleźć, oraz ten właśnie Luke'a Skywalkera. Nie wiemy dokładnie, kiedy ten się pojawi, ale myślę, że może być to do następnej aktualizacji, jak i również do właśnie następnej aktualizacji e, mogą zostać dodane naprawdę bardzo ciekawe rzeczy, gdyż Hypex na swoim Twitterze napisał, że do gry nadchodzi kolejna nowa mechanika i będzie to właśnie mechanika jeżdżenia na desce. Także naprawdę bardzo ciekawie i przy okazji napisał on, że motocykle cały czas są aktualizowane i że po ostatnim update'cie po raz kolejny były one zaktualizowane, co nadzwyczajniej w świecie, że sugeruje nam to, że Epic Games po prostu nad nimi pracuje. Więc możemy spodziewać się tego, że te no po prostu niedługo w grze się już pojawią, gdyż cały czas Epic Games coś z nimi robi, więc y, to może oznaczać tylko i wyłącznie tyle, że te niedługo się pojawią w giereczce. Myślę, że naprawdę bardzo dobra informacja, a teraz przechodzimy sobie do głównego tematu materiału, czyli darmowych pakietów dla każdego. No i to jest raczej pewne, że każda osoba, która chociaż chwilę grała w Fortnite'a, nadzwyczajniej w świecie chciałaby zdobyć właśnie jakiś pakiecik za darmo. Więc obecnie mamy jeden w grze, lecz niestety, ale nie jest on dla każdego. A mowa tutaj o pakiecie PlayStation, który możecie nadzwyczajniej w świecie zdobyć poprzez właśnie posiadanie PlayStation Plus. No jak macie PlayStation, to wchodzicie sobie tam do tego sklepu, no i wpisujecie Fortnite i tam macie ten pakiet. Wtedy go odbieracie i nadzwyczajniej w świecie dostajecie go na swoje konto. Także myślę, że naprawdę bardzo fajnie, lecz moi drodzy, yy, tak. Więc ostatnio w mediach społecznościowych pojawia się coraz więcej takich oto właśnie zdjęć. W tym na przykład taki ziomeczek na motorze i na przykład Juice WRLD. I co do ziomka na motorze, to ten raczej nigdy nie zostanie dodany jako darmowy pakiet, a co do Juice WRLDa to tak, Juice WRLD najprawdopodobniej zostanie dodany do gry, lecz wątpię, że jako darmowy pakiet. Ze względu na to, że menedżer Juice'a nadzwyczajniej w świecie stara się o to, żeby Juice WRLD pojawił się w Fortnite i mamy w sumie naprawdę wiele konceptów, yy, ale to wątpię, że byłby on do zdobycia w jakikolwiek sposób za darmo, ze względu na to, że głównie no po prostu jakieś skiny, które są do zdobycia za darmo, chociażby poprzez turnieje, to są na przykład skiny z serii Marvela na przykład, ewentualnie jakaś seria ikon, yy, no nieco inna niż na przykład, nie wiem, Marshmello czy ktokolwiek taki, yy, gdyż raperzy to jeszcze nie mieli swojego po prostu turnieju. Ale jeżeli kolejna seria ikon zostanie zapowiedziana, to możemy spodziewać się tego, że po prostu będzie turniej o tego skina, yy, no a nie mamy jeszcze pojęcia, kto będzie w kolejnej serii ikon. Ewentualnie, moi drodzy, Myślę, że jednym z bardziej takich najbliższych turniejów o jakiegoś darmowego skina to będzie coś w wakacje. Lecz jeszcze absolutnie nie mam pojęcia, więc zobaczymy. I też przy okazji, moi drodzy, możliwe, że na przykład jak Gwen Stacy, o której już w sumie parę filmów temu też mówiłem, będzie dodawana do Fortnite'a, to również będziemy mieli wtedy turniej o zdobycie jej skina totalnie za darmo. No, takich jeszcze okazji jest naprawdę wiele, ze względu na to, że Epic Games samo pisało, że takowych turniejów jeszcze w przyszłości całkiem sporo będzie, także teraz w sumie to tylko i wyłącznie czekamy na informacje i myślę, że takowa już niedługo powinna się pojawić, gdyż Epic Games teraz daje naprawdę wiele rzeczy za darmo. Ale wiem, że wy też chcielibyście zdobyć darmowy pakiet i to dosłownie każdy, także moi drodzy, jeżeli chcielibyście wygrać coś ze sklepu z przedmiotami, to wystarczy, że zasubskrybujecie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawicie tutaj łapeczkę do góry i w komentarzu napiszecie wasz nick z Fortnite'a. No i w dzisiejszym filmie myślę, że komuś możemy wysłać jakiś pakiecik, no i wy też będziecie mogli takowy wygrać. Więc e, mamy tutaj zestaw Among Us, gdzie mamy w sumie plecak, który jest według mnie całkiem fajny, gdyż mamy do niego masę styli, jest dziesięć styli oraz mamy emotkę e, taką. Także wysyłamy jako podarunek jakiejś osobie, która tego nie ma, bo myślę, że dużo osób może to mieć. Robimy takie losowanie i weźmy sobie tą oto osobę. E, dobra, ona tego nie ma, więc kupujemy jej to jako prezent. No i sześćset fałdolców i mamy tutaj podarunek dla ziomeczka. Także, tak jak widzicie, podarunek wysłany do losowego ziomeczka z moich znajomych. No i możemy jeszcze komuś wysłać, myślę, że e, jakiś inny pakiecik, o ile jest jakiś tani. E, no, ale wątpię tak szczerze, że jest jakiś tani pakiet, więc możemy komuś w sumie wysłać na przykład emotkę z Naruto. No, niech komuś będzie. Więc dobra, kupujemy jako podarunek, robimy szybkie losowanko. No i weźmy sobie na przykład tą oto osobę, wysyłamy jej po prostu właśnie emotkę z Naruto. Także, moi drodzy, osoba jakaś spod tego filmu, a może nawet i parę osób spod tego filmu, wygra na przykład taki pakiet. Myślę, że to całkiem fajny. Na przykład macie takiego skina, macie takiego skina i macie w sumie masę rzeczy w tym pakiecie. I macie również taki pakiet, gdzie również jest dużo rzeczy i w tym jakaś... Uuu, kurde, <laughs> nawet nie wiedziałem, że jest taka emotka, ale... No tak jak widzicie, macie takiego skina, macie takiego plecak, emotkę, ekran wczytywania, więc jest naprawdę wiele rzeczy. E, no i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. I w przyszłości oczywiście będziecie mogli wygrać jeszcze więcej rzeczy, więc e, subskrybujcie. Wbijamy dwieście tysięcy, już jest naprawdę blisko, więc e, myślę, że bardzo fajnie. I zapraszam was również na mojego Discorda, gdyż tam niedługo będzie ten długo obiecywany film z widzami. Już on miał być dość sporo, spory czas temu, ale to niedługo dam tam właśnie info na temat tego filmu, bo troszeczkę, no nie było czasu, ale teraz są wakacje, więc lecimy, moi drodzy, i już tutaj na start wakacji jakiś darmowy pakiecik dla kogoś wleci. Ja dziękuję wam za obejrzenie, trzymajcie się i widzimy się w następnych materiałach, cześć!